Bullseye.
Hej, siemanko, witajcie na kanale Charytatywny. Ja jestem Angular z kanału angularplay i dzisiaj sobie pogramy w Grida 2. Miałem najpierw ochotę zagrać w Grida 2 na multiplayer, lecz tam jakieś są problemy z mikrofonem, nie można się wyciszać, jedynie co ja mogę kogoś wyciszyć, a z tego co pamiętam kiedyś nie można było siebie wyciszyć, żeby mnie inni nie słyszeli, a tak to pomyślą sobie, że gadam do siebie, prawda? Ale mam karierę, mam tutaj już parę misji, które zdobyłem, że tak powiem. I dzisiaj zagramy sobie właśnie w tryb kariery. I może pogadamy o czymś, prawda? Dobra, najpierw co to klikniemy na zawody. Kariera, tak, <clears throat> tak kariera. I weźmiemy wyścig Euro Round. Paryż czy Barcelona? Nie, w Paryżu już wygrałem, no to wokół fontanny. O, dobre, to będzie dobre. I okej. Okej, teraz mamy BMW i będziemy jechać właśnie BMW. BMW jest fajne. No tak więc, co, to jest kolejny materiał na tym kanale, jednakże pierwszy mój. I na pewno nie będę robił tylko let's play, ale również na pewno u mnie jakieś vlogi, zobaczycie może jakieś inne, większe rzeczy. Jeżeli ktoś chce, to link do mojego kanału jest w opisie. Tak więc teraz zaczynajmy.
Trasa przebiega przez miejskie ulice, więc nawierzchnia może nie być równa.
To co ty nie powiesz? Co ty nie powiesz, panie?
Callum Kirkwood to gwiazda Eurorand. Udowodnij mu, że też potrafisz jeździć.
Spokojnie. O to się nie martw. Dobra, to jedziemy, nie? Okej, dobra. Jesteśmy na pozycji szóstej, siódmej już.
Eurorand byli wszędzie i widzieli wszystko, ale może uda ci się ich zaskoczyć.
Dlaczego tak, to ja nie wiem. Gram na poziomie. Wow, wow, wow. Dobra, już pierwszy fail. Nie jestem jakiś dobry w wyścigi, tak więc mogę tutaj lamić troszkę, co będziecie widzieć na pewno. Ale postaramy się zdobyć pierwszy Pierwszą pozycję, ale nie spychać mnie ludzie, no. Odejdź, odejdź, jestem drugi już, o widzicie. <clears throat> No to tak więc, co? Jestem właśnie na kanale charytatywnym, jak już wiele razy wow, wow, lagi, lagi. Podkreślałem. <gasps> O Jezus. <clears throat> I zapewne zapytacie się na przykład, jeżeli już uzbieramy daną kwotę, na co ją możemy przeznaczyć?
Zostały ci 3 okrążenia.
Już wiele osób się pytało, widziałem w komentarzach, czy pieniądze zebrane będą mogły iść na przykład na schroniska dla zwierząt i ja myślę, że tak, że będą mogły iść jak najbardziej właśnie na schroniska.
Świetnie, jesteś trzeci.
W sumie też bym chciał, żeby poszło na jakieś schroniska, bo właśnie jak to Tivolt mówił, że wiele osób się interesuje też ludźmi, a mniej właśnie zwierzętami. Ale oczywiście będzie na pewno i na ludzi szło, na chore osoby i na jakieś schroniska, tak myślę.
Ustanowiłeś rekord okrążenia w tym wyścigu.
Tak więc o to się raczej nie ma co martwić. Czemu ja jestem trzeci? Nawet tego nie zauważyłem, czajcie to? Ja muszę być pierwszy, to jest już prawie... No jeszcze jedno okrążenie będzie oprócz tego. Ale musimy wygrać, prawda? Wow. Dobra, jestem drugi, jestem drugi, to jest jeszcze nic straconego. Dobra, spokojnie, wygram, wygram to. Odejdź, odejdź, jak jeździsz, jak jeździsz? Słyszeliście? Fuck! Dobra, mam jeszcze chyba 3 wznowienia. Dobra, dobra. Coś tam po hiszpańsku mówi. Dobra, jeszcze jedno okrążenie. Muszę być pierwszy. W ogóle ja byłem chyba pierwszy przez...
To było jak dotąd najszybsze okrążenie wyścigu.
No widzicie? Najszybsze okrążenie. Czy jest dobrze? Dobra, dobra. Nie zadriftuj się, ty samochodzie. Spokojnie, jedziemy na spoko... Odejdź, odejdź. Już widzę, że my tu bierze, ale nie. Tu jest agresywny kierowca. Tak więc łatwo mnie nie weźmiecie. O, zadriftujemy. Podoba mi się ogólnie model jazdy. Uhu. Uhu. Jest, dobra. Podoba mi... O, wygramy, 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 proszę cię, proszę cię. I... Yeah, win. Ale by było fail, gdyby to nie był koniec. 2 i 54. No myślę, że daliśmy jakoś radę.
Dobra robota. Pokonałeś Eurorand jak bandę amatorów. Czuję, że będą mieć ochotę na rewanż.
Dokładnie, amatorzy. Nie będę z amatorami grał, no co wy. Kontynuuj. Kontynuuj.
Zajęta pozycja pierwsza. Oh yeah. Muszę się jeszcze zgadać z kimś z całej ekipy ten charytatywny, kto ma grida, no to na pewno będziemy mogli na przykład nagrać coś na multi. Pominiemy 195 tysięcy fanów.
Dowody specjalne mają na celu oczarowanie widzów.
Jej, jestem sławny.
Postaraj się zrobić na nich wrażenie, a staną się twymi fanami.
Okej. Na pewno dam radę. Jeszcze to. Okej, teraz będzie Paryż, Champs, a ja coś tam nie znam. Albo co to jest? W sumie może zagramy na takich górach, bo ciągle miasto, miasto. A tu BMW znowu, okej. Dobre jest te BMW w ogóle. Lepsze od Golfa, którym niedawno jechałem. Nie wiem dlaczego każdemu się na wczytywaniu muli. Jeszcze nie znam takiej osoby, żeby miała grida i żeby się nie muliło na wczytywaniu. Oczywiście nawet one mają dobry komputer, tak więc też nie wiem dlaczego się... A ja jakiegoś złego też nie mam.
Trasa na Lazurowym Wybrzeżu nie da ci ani chwili wytchnienia. Jest szybka, wąska i pełna niebezpieczeństw.
Uuu. Tak jak ja, haha.
Bądź ostrożny.
Okej, będę...
Startujesz dziś ze środkowej pozycji.
O, lepiej niż ostatnio.
Wykorzystaj każdą nadarzającą się okazję.
Wun, wun, wun. Dobra. Jesteśmy teraz na pozycji piątej.
Bądź cierpliwy na starcie. Masz cały wyścig, żeby wyprzedzić rywali.
Okej, będę pamiętał o tym. Ale nie wiem. O, czy ja będę cierpliwy, to ja nie wiem, ale czy ja w ogóle wyprzedzę chociaż jednego gościa? Ej, poczekajcie! No przecież nie można tak... Nie można tak pędzić bezustannie. Auć, auć, auć. Okej, okej. Jestem już czwarty.
Masz szansę zakończyć w pierwszej trójce. Postaraj się.
Zakończyć, ja wygram. W pierwszej pierwszości, czy jak to się tam mówi. <laughs> O, oj, oj. Widziałem, że tamten też się... Oj, ja... Nic się nie stało. Ja jadę. Dobra, jakoś tam dałem radę. Dobra, jestem w pierwszej trójce. Tak więc myślę, że... Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Jeszcze ich możemy wyprzedzić. Czemu mnie takie lagi łapią? No co to ma być?
O nie, ktoś za mną jest. Auć, auć, nie, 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 nie. Ty chamie. Wyjdź, wyjdź. Widzicie, co on chciał? Co on chciał mi zrobić, widzicie? Ła! Ła! <clears throat> Bo to przez niego tak się stało. Bo to tylko i wyłącznie przez niego. Odejdź no. A, dobra. Tutaj, aha, mam cierpliwość. Dobra, spokojnie. Jestem nadal trzeci. Tak więc jest dobrze, jest dobrze. Na pewno nie jest źle. Wow, wow. Okej. Słońce wali po oczach, nie ma to. <clears throat> O, dobra, jedziemy, jedziemy. Nie, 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 nie. Nie, no chyba nie. Oh my god, co to miało być? Pierwszy byłem, nie kłamcie. No nie. Nie, ja się tak nie bawię. O nie. No co to miało być? No ale co to miało być? Powie mi ktoś. Dlaczego ja przegrałem? Zawsze muszę... To jest słabiak, no jest po prostu słaby. No co poradzić, jak jest słaby? Nic nie można poradzić, no. Wykiwali mnie, ja naprawdę byłem pierwszy, po prostu, nie wiem. Tam przy kamerze jakoś go przesunęli naprzód niby, myśleli, że... Dobra, ile mam? Ile? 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 Uuu, 215? Nie, 212 500 fanów, czyli widzów niech będzie. Ha! Sławny jestem, sławny.
WSR wciąż jeszcze jest w powijakach. Czeka nas wiele pracy, jeśli chcemy dotrzeć do szerszej publiki.
Mhm.
Ukończenie zadania od sponsora to świetny sposób, by zdobyć sławę.
Dobrze, dobrze. Ty mi tu nie sponsoruj teraz, nie będę tu żadnych sponsorów. Okej, tak więc to były dwa wyścigi za nami. Na pewno jeszcze coś się pojawi w Grida 2, jeżeli oczywiście będziecie chcieli. Tak więc wielkie dzięki za oglądnięcie tego do końca, bo jeżeli obejrzeliście to do końca, pamiętajcie, że pomogliście jakimś tam procentem ludzi lub zwierzęta, na które właśnie będziemy oddawać pieniądze. Tak więc dzięki i pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia w kolejnym jakimś filmie. Czołem.